Pisze święty Jan od Krzyża w 12 strofie pieśni duchowej. Och, krystaliczne źródło, żeby tak w Twoim obliczu ze srebra nagle się wyłoniły te upragnione oczy, których rysunek skrywam w głębi siebie. Po tych wszystkich prośbach, błaganiach i wzdychaniach oblubienica zatrzymuje się, milknie i zachwyca się. W końcu coś ją przyciągnęło i oczarowało. Dotychczas w obserwowaniu świata stworzonego pojawiało się już wiele elementów natury, które oblubienica pytała o ukochanego. Niestety żadna z istot świata przyrody nie była w stanie udzielić jej odpowiedzi. Teraz dociera do źródła i to do tego krystalicznego, nieskalanego i czystego. Jego tafla jest niczym lustro, w którym można się przejrzeć. I oblubienica korzysta z tej jego zdolności. Patrzeć na powierzchnię wody, przeglądać się w tym naturalnym lustrze, to pytać o własną tożsamość, to zadawać pytania typu gdzie żyję, po co żyję i kim jestem. Czyli spoglądać w lustro to odkrywać prawdę o sobie, to uzmysławiać sobie wielkość i piękno swego istnienia, to odkrywać źródło w samym sobie, źródło swego piękna i podstawę swego istnienia. Oczywiście tutaj może pojawić się pokusa fascynacji samym sobą, chęć zatrzymania się tylko na samym sobie, podziw nad bogatym zbiorem swoich dotychczasowych osiągnięć, również w tej przestrzeni duchowej i pobożnościowej. Czym dokładnie jest to źródło, w którym oblubienica się ogląda? I dlaczego wcześniejsi pomocnicy i pośrednicy w postaci stworzeń nie pomogli oblubienicy? Otóż odpowiedź tkwi właśnie w źródle, które jest symbolem wiary. Otrzymana na chrzcie wiara, czyli Boży zmysł widzenia, cnota wlana, staje się teraz w końcu właściwym, adekwatnym źródłem poznawania i spotykania ukochanego. To już nie świat zewnętrzny, to już nie zmysły ciała stają się źródłem informacji o Bogu.
To wiara, a w kolejności nadzieja i miłość dają właściwe poznanie ukochanego. A co mówi wiara poszukującej oblubienicy? Otóż ta wiara przekonuje ją, iż podstawą tożsamości człowieka jest sam Bóg ukryty wewnątrz jego duszy. Ale to przecież żadna nadzwyczajna informacja, gdyż to już pierwsza strofa dała jej taką podpowiedź. Jak widać, oblubienica zamiast ją przyjąć, wyruszyła na własną rękę na poszukiwanie Boga i siebie poprzez zmysły i świat zewnętrzny. Wiedziała, ale z tej wiedzy nie skorzystała. Zrobiła po prostu po swojemu. Dlatego też nieźle się natrudziła, aby w końcu do tego się przekonać i już więcej w poszukiwaniu nie eksperymentować. Wiara zatem podpowiada oblubienicy, iż tym źródłem jej tożsamości jest wnętrze odbijające Boga. Wnętrze naznaczone głęboko przez tajemniczą obecność umiłowanego. Czyli oblubienica, jak relacjonują wcześniejsze strofy pieśni duchowej, szukała Boga na zewnątrz, poza sobą, aż w końcu odkryła Go tak blisko, bo w sobie samej. Tutaj bowiem jest jej źródło życia. Teraz w końcu dostrzega tę bliskość. Mało tego, cieszy się nią jak niezwykłym odkryciem. Potrzeba było tego czasu poszukiwania na zewnątrz, tej postawy drążenia poza sobą, tego długiego trudu po peryferiach, by odkryć w końcu osobiście Boga w sobie i być razem z Nim poprzez codzienną wierność. Tym sposobem zrodził się pierwszy owoc poszukiwania, źródło, które jest w człowieku, w oblubienicy, w tobie. Teraz już wiesz, że Boga się nie szuka, tylko odkrywa w sobie. Warto jednak pamiętać, że wiara daje możliwość spotkania, ale zarazem ogranicza to spotkanie, bo nie wszystko jest w stanie przekazać na sposób rozumu. Wiara, jak mówi święty Jan od Krzyża, pokazuje Boga i wiedzę o Nim w formie wysrebrzonej, czyli pokrytej tajemnicą. Srebro daje poczucie szlachetności, ale jeszcze nie całkowitej prawdy. Wiara daje Boga okrytego srebrem, daje Boga całego, ale ukrytego. Widać już kształt i zarys, ale pod warstwą srebra jest jeszcze coś szlachetniejszego.
I kiedy zasłona wiary, ta srebrna pokrywa, zostanie w końcu zerwana, ukaże się istota Boga w czystej postaci złota. W ten sposób właśnie dzięki wierze oblubienica rozpoczyna świadomą drogę z ukochanym. Zaczyna w końcu coś widzieć, coś dostrzegać. Nie mówi już o nieobecności, bo wie, że ukochany jest tylko ukryty, przykryty. Zarys już jest, szkic Boga już jest, ale nie ma jeszcze obrazu, nie ma całości. W ten sposób oblubienica ma już punkt zaczepienia, szkic, który popycha ją, by dalej odkrywać i siebie, i Boga. Dlatego ona nie potrzebuje już pośredników, nie potrzebuje już stworzenia. Ma wiarę sprawdzoną życiem. Chrystusa, który jest jak kryształ. Dlatego to źródło jest czyste, krzepiące, jasne, bo wiara w Chrystusa jest wolna od błędów, od eksperymentów, od udowadniania i poprawiania. Wiara jest jej źródłem życia. Z niej wypływają wszystkie dobra. Nie musi Boga oglądać, bo ma Go w sobie. Nie musi umierać, by Go spotykać. Wierzy Bogu i codziennie coraz bardziej odkrywa Go w sobie. Oczywiście, <laughs> że oblubienica chce poznawać Go bardziej. Chce Jego oczu, które jej powiedzą całą prawdę o Bogu, które wyjaśnią jej artykuły i podstawy wiary. Ale póki co w imię miłości przyjmuje to, co daje ukochany, i ten zarys tajemnicy zupełnie jej wystarcza. Czyli do wiary w kolejności szybko dobija cnota miłości. Wierzę, dlatego kocham i nie wymagam. Poznałem, dlatego miłuję, nie rozumiejąc wszystkiego. W imię miłości to przyjmuję. Oblubienica nie ma całkowitego poznania i nie potrafi doskonale miłować, ale to już jej nie przeszkadza. Robi co może. Nie widzi i nie chce widzieć oczyma ciała. Nie potrafi kochać i nie chce kochać miłością ograniczoną. Jednego chce – rozwijać się i w wierze, i w miłości. Dlatego jej bieg się <laughs> przyspiesza, dyspozycyjność ulepsza, pragnienie realizacji zaognia. Ona chce dokończenia szkicu Boga w niej. Rozum i wola umocnione wiarą i miłością dają jej poczucie tego szkicu. Bo rozum sam przez się dojdzie do odkrycia istnienia istoty absolutnej. Wola sama przez się widzi swoją siłę kochania. Ale dopiero rozum i wola udoskonalone wiarą i miłością pchają oblubienicę naprzód.
Teraz rozum poznaje przez wiarę, teraz wola poznaje przez miłość. Oblubienica zaczyna widzieć i kochać jak Bóg. Rozpłomieniona tym pragnieniem rusza przed siebie, by poprzez wierność szkic zamienił się w obraz. I tak tą strofą kończy się pewien etap, by zaczął się kolejny. Podsumowując zatem tę 12. strofę, po pierwsze, to czego szukasz, jest blisko ciebie, bo jest w tobie. Źródło życia jest w tobie. Teraz od poszukiwania przechodzisz do odkrywania, wydobywania i tajemnicy w sobie przeżywania. Po drugie, wiara daje ci możliwość patrzenia na siebie, na innych i na świat oczyma Boga. Pozwala ci widzieć dalej, szerzej, głębiej. Po trzecie, wiara odkrywa ci twoją tożsamość. Mówi ci, po co i dla kogo żyjesz. Pokazuje ci cel twojego życia. Po czwarte, mimo pragnienia pełnego oglądania Boga, teraz już nie naciskasz, by Go rozumieć, oglądać, doświadczać i czuć. Teraz cierpliwością, która jest twoim wyrazem miłości, czekasz, kiedy zostanie zerwana zasłona. Czekasz, bo kochasz. I po piąte, skoro masz Boga w sobie, skoro źródło życia jest w tobie, to masz tak żyć, aby ta tajemnica bez twoich słów stawała się widoczna na zewnątrz, aby ten ktoś, patrząc na ciebie, widział Boga, którego nosisz w sobie. Aby patrząc na ciebie, mógł Go poprzez ciebie oglądać. Masz być lustrem Boga. Póki co pewnie w zarysie, niczym szkic, ale z pragnieniem rozwoju w postaci wyrazistego obrazu. I na koniec niech przemówi sam nasz święty przewodnik Jan od Krzyża. Dusza, czując w tym momencie, że pędzi ku Bogu niczym kamień, który im bliżej jest ziemi, tym szybciej spada, i czując się zarazem jak wosk, do którego już przyłożono pieczęć, ale jeszcze jej nie przybito, a ponadto świadoma, że jest jak ledwie naszkicowany wizerunek w pierwszym roboczym rysunku, błagający tego, który ją narysował, by dokończył dzieła i namalował ją pełną wiary, już tak oświeconej, iż dzięki niej dostrzec może co poniektóre nader jasne podobizny wzniosłości swego Boga.
Nie wie, co jeszcze może uczynić poza zwróceniem się ku samej wierze, czyli wierze, która w sobie zawiera i kryje osobę i urodę jej umiłowanego i od której to wiary dusza otrzymuje również wspomniane rysunki i dowody miłości. Tyle na dzisiaj. Zachęcam Cię oczywiście do lektury 12 strofy Pieśni Duchowej. Link do książki znajdziesz w opisie. Pamiętaj też o minimum 15 minutach modlitwy w ciszy wokół treści dzisiejszego nauczania. O tym, jak to zrobić, jak to uczynić, jak się modlić, mówiłem w trzech pierwszych odcinkach wprowadzenia. Możesz zajrzeć tam i do tego Cię zachęcam. Do zobaczenia oczywiście za tydzień. Niech Bóg, który jest miłością, nas porywa i prowadzi do siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.